Here's a good question. If goal setting is automatic, why is it that so few people have clear, written, measurable, time-bounded goals that they work toward each day?
Skoro realizacja celów jest automatyczna, to dlaczego tak niewiele osób ma cele sprecyzowane i zapisane z datą ich osiągnięcia?
This is one of the great mysteries of life.
To jedna z wielkich tajemnic życia.
I believe there are four reasons why people don't set goals.
Osobiście widzę cztery powody, dla których ludzie nie ustalają sobie celów. Po pierwsze, dlatego, że nie rozumieją, jakie to ważne.
First, most people don't realize the importance of goals. If you grow up in a home where no one has goals, or you socialize with a group where goals are neither discussed nor valued, you can very easily reach adulthood without knowing that your ability to set and achieve goals will have more of an effect on your life than any other skill.
Jeśli wychowałeś się w domu, w którym nikt nie ustala sobie celów, albo w twoim otoczeniu nie rozmawia się o celach, ani ich nie docenia, to mogłeś dorosnąć i nie dowiedzieć się, że umiejętność ustalania celów ma większy wpływ na kształt twojego życia niż jakakolwiek inna umiejętność.
Look around you.
Rozejrzyj się. Ilu ludzi wokół ciebie ma sprecyzowane cele i pracuje, by je osiągnąć?
How many of your friends or family members are clear and committed to their goals? The second reason that people don't have goals is because they don't know how to set them in the first place.
Po drugie, ludzie nie ustalają sobie celów, bo po prostu nie wiedzą, jak to zrobić. Co gorsza, wielu uważa, że ma cele, ale tak naprawdę to tylko seria pobożnych życzeń i ogólnych marzeń typu być szczęśliwym albo dużo zarabiać, mieć szczęśliwą rodzinę.
Even worse, many people think that they already have goals when in reality what they actually have is a series of wishes or dreams like be happy or make a lot of money or have a nice family life.
To nie są cele.
But these are not goals at all. They are merely fantasies that are common to everyone.
To fantazje, które ma każdy człowiek.
A goal, however, is something distinctly different from a wish.
Cel to coś zupełnie innego niż życzenie. Cel jest jasny, zapisany i konkretny.
A goal is clear, written, and specific. It can quickly and easily be described to another person.
Można go łatwo i szybko opisać drugiej osobie.
You can measure it, and you know when you have achieved it or not.
Można go zmierzyć i wiedzieć, kiedy się go osiągnęło lub nie.
It's possible to take an advanced degree at a leading university without ever receiving one hour of instruction on goal setting.
Można mieć tytuł naukowy bardzo prestiżowego uniwersytetu, a nie przejść nawet godzinnego kursu na temat ustalania celów.
It's almost as if the people who determine the educational content of our schools and universities are completely blind to the importance of goal setting in achieving success later in life.
Wygląda to trochę tak, jakby osoby odpowiedzialne za program nauczania w szkołach i na uczelniach zupełnie nie dostrzegały, jak ważne dla sukcesu w życiu są cele.
And of course, if you never hear about goals until you're an adult, as I experienced, you'll have no idea how important they are to everything you do.
Jeśli tak jak ja dopiero w dorosłym wieku dowiadujesz się czegoś na ten temat, przez wiele lat nie masz pojęcia, jak są ważne we wszystkim, co robisz.
The third reason that people don't set goals is because of the fear of failure.
Po trzecie, ludzie nie ustalają sobie celów, ponieważ boją się porażki.
Now, the fact is, failure hurts.
Oczywiście, porażka boli.
It is emotionally and often financially painful and distressing.
Jest bolesna emocjonalnie, często finansowo, powoduje stres. Każdy człowiek od czasu do czasu jej doświadcza.
Everyone has had failure experiences from time to time. Each time, they resolve to be more careful next time and to avoid failure experiences in the future.
Za każdym razem obiecuje sobie, że w przyszłości będzie ostrożniejszy i uniknie kolejnej porażki.
They then make the mistake of unconsciously sabotaging themselves by not setting any goals at which they might fail.
Tyle, że popełnia błąd i podświadomie ogranicza się, nie ustalając sobie żadnego celu, który groziłby porażką.
They end up going through life functioning at far lower levels than are truly possible for them.
Ktoś taki funkcjonuje na poziomie o wiele niższym niż mógłby.
The fourth reason that people don't set goals is because of the fear of rejection.
Po czwarte, ludzie nie ustalają sobie celów, ponieważ obawiają się odrzucenia.
People are afraid that if they set a goal and are not successful, others will criticize or ridicule them.
Boją się ustalić cel, bo jeśli nie uda im się go zrealizować, inni będą ich krytykować i wyśmiewać.
This is one of the reasons why, when you begin to set goals, you should keep your goals confidential.
Właśnie dlatego, kiedy ustalasz sobie cel, na początku zachowaj go wyłącznie dla siebie.
Don't tell anyone.
Nie mów nikomu.
Let them see by your results and achievements what you have accomplished, but don't tell them in advance.
Niech ludzie zobaczą rezultaty i twoje osiągnięcia, ale nie mów im z góry.
What they don't know can't hurt you.
Jeśli nie będą wiedzieli, nie urażą cię. Mark McCormack w książce Czego nie uczą w szkole biznesu Harvarda pisze o badaniach przeprowadzonych na tym uniwersytecie w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewiąty osiemdziesiąt dziewiąty.
Mark McCormack, in his book, What They Don't Teach You at the Harvard Business School, tells of a Harvard study conducted between nineteen seventy-nine and nineteen eighty-nine. In nineteen seventy-nine, the graduates of the M B A program at Harvard were asked, have you set clear written goals for your future and made plans to accomplish them?
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku absolwentów M B A zapytano, czy macie jasne zapisane cele oraz plan ich osiągnięcia?
It turned out that only three percent of the graduates had written goals and plans.
Okazało się, że tylko trzy procent absolwentów miało zapisane cele i plany.
thirteen percent had goals, but they were not in writing.
trzynaście procent miało cele, ale nie zapisane.
Fully eighty-four percent had no specific goals at all, aside from getting out of school and enjoying the summer.
Aż osiemdziesiąt cztery procent nie miało żadnych określonych celów, chciało dostać dyplom i mieć wakacje.
Ten years later, in nineteen eighty-nine, they interviewed the members of that class again.
dziesięć lat później odszukano tych ludzi i znów zadano im pytania.
They found that the thirteen percent who had goals, but which were not in writing, were earning on average twice as much as the eighty-four percent of students who had no goals at all.
Okazało się, że owe trzynaście procent studentów, które miało cele, ale nie zapisane, zarabiało średnio dwa razy więcej niż osiemdziesiąt cztery procent, które nie miało żadnych celów.
But most surprisingly, they found that the three percent of graduates who had clear written goals when they left Harvard were earning on average ten times as much as the other ninety-seven percent of graduates altogether.
Co najciekawsze, trzy procent absolwentów, które opuściło mury uczelni z zapisanymi celami życiowymi, zarabiało średnio dziesięć razy więcej niż pozostałe dziewięćdziesiąt siedem procent wszystkich absolwentów.
The only difference between the groups was the clarity of the goals they had for themselves when they started out.
Jedyną różnicą pomiędzy tymi grupami była jasność celów, jaką ludzie ci mieli na początku drogi.
The importance of clarity is easy to understand.
Łatwo jest zrozumieć, dlaczego jasność jest taka istotna. Wyobraź sobie, że dojeżdżasz do dużego miasta i masz w nim znaleźć konkretne biuro czy dom.
Imagine arriving on the outskirts of a large city and being told to drive to a particular home or office in that city. But here's the catch.
Ale jest haczyk.
There are no road signs and you have no map of the city.
W mieście nie ma drogowskazów, a ty nie masz mapy.
In fact, all you were given is a very general description of the home or office that is your goal.
Tak naprawdę znasz tylko bardzo ogólny opis tego biura czy budynku, który masz odnaleźć.
Here's the question.
Jak myślisz, ile czasu zajmie ci odszukanie tego budynku czy biura, jeśli nie masz mapy ani żadnych drogowskazów?
How long do you think it would take you to find a home or office in a city without a road map or without road signs? The answer is probably your whole life.
Prawdopodobnie całe życie.
If you ever did find a home or office, it would be very much a matter of luck.
Jeśli w końcu znajdziesz ten adres, to zapewne dzięki szczęściu lub przez przypadek.
And sadly enough, this is the way most people live their lives.
Smutne, że większość ludzi właśnie tak postępuje.
The average person starts life traveling through an unmapped and uncharted world with no roadmap.
Ruszają przez życie bez żadnych drogowskazów i bez mapy.
This is the equivalent of starting off in life with no goals and plans.
Tak właśnie jest, kiedy nie mamy żadnych celów i planów.
He or she simply figures things out as he or she goes along.
Odkrywamy wtedy kolejne rzeczy po drodze.
Often, ten or twenty years of work will go past and the individual is still broke, unhappy in his or her job, dissatisfied with his or her marriage, and making little progress.
Często mija w ten sposób dziesięć czy dwadzieścia lat pracy, a człowiek taki nadal nie ma pieniędzy, jest niezadowolony z pracy, rozczarowany swoim małżeństwem i robi niewielkie postępy.
And still, he or she goes home every night and watches television, wishing and hoping that things would get better.
Ale co wieczór wraca do domu i ogląda telewizję, mając nadzieję, że będzie lepiej.
But they seldom do.
Tyle, że samo rzadko bywa lepiej.
Not by themselves. Earl Nightingale once wrote, "Happiness is the progressive realization of a worthy ideal or goal.
Earl Nightingale napisał kiedyś, że szczęście to postępująca realizacja wartościowej idei lub celu.
You only feel truly happy when you are making progress step by step towards something that's important to you."
Czujesz się naprawdę szczęśliwy tylko wtedy, gdy robisz prawdziwe postępy na drodze do czegoś, co jest dla ciebie ważne. Viktor Frankl, autor tak zwanej logoterapii, napisał, iż największym pragnieniem człowieka jest poczucie znaczenia i sensu w życiu.
Viktor Frankl, the founder of logotherapy, wrote that the greatest need of the human being is for a sense of meaning and purpose in life. Goals give you a sense of meaning and purpose.
Cele dają ci poczucie znaczenia i sensu.
Goals give you a sense of direction.
Cele dają ci poczucie kierunku.
As you move toward your goals, you feel happier and stronger.
Kiedy zmierzasz w kierunku swoich celów, czujesz się bardziej szczęśliwy i silniejszy.
You feel more energized and effective.
Masz więcej energii, jesteś skuteczniejszy, bardziej wierzysz w siebie, w swoje zdolności i kompetencje.
You feel more confident and competent in yourself and your abilities. Every step you take toward your goals increases your belief that you can set and achieve even bigger goals in the future.
Każdy krok ku realizacji celów zwiększa twoją wiarę w osiągnięcie jeszcze większych celów w przyszłości.
More people today fear change and worry about the future than at any other time in our history.
Jeszcze nigdy w historii tak wiele osób nie obawiało się zmian i nie martwiło się o przyszłość jak dzisiaj.
One of the great benefits of goal setting is that goals enable you to control the direction of change in your life.
Dzięki celom możesz kontrolować kierunek zmian w swoim życiu i to jest ich wielka zaleta.
Goals enable you to assure that the changes in your life are largely self-determined and self-directed.
Dzięki celom możesz być pewien, że o zmianach w twoim życiu w dużym stopniu decydujesz ty sam.
Goals enable you to instill meaning and purpose into everything you do.
Cele sprawiają, że wszystko, co robisz, nabiera znaczenia i sensu.
One of the most important teachings of Aristotle, the Greek philosopher, was that man is a teleological organism.
Już grecki filozof Arystoteles odkrył, że człowiek jest organizmem teleologicznym.
The word teleos in Greek means goals.
Telios to po grecku cel.
What Aristotle concluded was that all human action is purposeful in some way.
Arystoteles twierdził, że wszelkie ludzkie działania są w jakiś sposób celowe.
You are only happy when you are doing something that is moving you towards something that you want.
Jesteś szczęśliwy tylko wtedy, gdy robisz coś, co popycha cię w stronę tego, czego chcesz.
The great question would then become, what are your goals?
Wielkie pytanie brzmi więc, jakie masz cele?
What purposes are you aiming at?
O jakie osiągnięcia ci chodzi?
Where do you want to end up at the end of the day?
Gdzie w końcu chciałbyś się znaleźć?